Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszych podcastów o tym, co możecie robić na uczelni oprócz studiowania. Już niedługo, słuchajcie, sesja na naszej uczelni i wiemy też, zgłaszacie nam, że częstokroć kontakt pomiędzy wykładowcami a studentami może być utrudniony albo drażniący dla obydwu ze strony. I to zgłaszają nam zarówno prowadzący, jak i wy, studenci. Dlatego dzisiaj postanowiliśmy zmienić trochę konwencję tego podcastu, nie opowiadać wam o tym, co możecie robić, ale jak powinniście się komunikować z prowadzącymi, żeby obydwie strony były zadowolone. Dlatego moim gościem dzisiaj jest...
Anna Jankowiak.
Cześć Aniu, prowadzisz zajęcia z...
Cześć Łukaszu. Prowadzę zajęcia z etykiety menadżera w biznesie międzynarodowym. Jestem z Katedry Międzynarodowych Stosunków Gospodarczych. To jeden z kilku moich wykładów, między innymi właśnie biznes międzynarodowy, wszystko to, co ma komponent międzynarodowy.
Dlatego jak widzicie, myślę, że tutaj prawie ekspertka albo ekspertka z tej dziedziny będzie ze mną rozmawiać, więc na pewno da nam fajne, ciekawe wskazówki, które mogą wam się przydać w tym kontakcie. No więc Aniu, myślę, że zacznę trochę ze swojej perspektywy, jak byłem ja studentem. Podpytam cię od tego, co dla mnie było na początku dużym szokiem, jeśli chodzi o kontakt z prowadzącymi, bo gdzieś tam usłyszałem, jak idąc na studia, że do wszystkich wykładowców muszę mówić pani profesor, panie profesorze. Jak to wygląda teraz i jaka jest sytuacja z tymi tytułami?
Tak, zdecydowanie na uczelniach wyższych powinniśmy używać stopni i tytułów naukowych. Musicie wiedzieć, że mamy dwa stopnie naukowe, czyli doktor, doktor habilitowany i profesor to jest tytuł naukowy. Także w kontaktach z prowadzącymi zdecydowanie tutaj polecam używanie tych stopni i tytułów. Dobrze wiedzieć, kto ma jaki stopień, jaki tytuł naukowy. Jeśli nie wiemy, to możemy użyć tego uniwersalnego określenia profesor, pani profesor, panie profesorze, ale zdecydowanie warto wiedzieć, tak, jakie tytuły posiadamy. W polskim społeczeństwie jest to dość istotne. Są takie narodowości jak na przykład Niemcy, gdzie to tytułowanie jest bardzo istotne, w Stanach Zjednoczonych jest nieco mniej istotne, ale my jesteśmy tutaj w Polsce, więc zdecydowanie polecam używanie tytułów. Jest to ważne zarówno w kontaktach bezpośrednich, jak i w kontaktach drogą elektroniczną, czyli tutaj maile i Teamsy na pewno też.
No dobra, weszłaś już na temat kontaktu mailowego, więc od razu pozwolę sobie zapytać o drażniący temat, jak pisać maile, bo często wiem, że drażniącym słowem jest słowo witam, więc jak ty postrzegasz właśnie to słowo w komunikacji mailowej?
Może drażniące to za duże słowo, ale zdecydowanie nie jest ono zgodne z etykietą. Warto zacząć maila od szanowna pani, szanowny panie, tutaj pani doktor, panie doktorze czy panie profesorze.
To słowo witam jest zarezerwowane do tego, że gospodarz wita Państwa na przykład na przyjęciu. To wtedy jest witam. Natomiast w mailach raczej nikogo nie witamy. Więc dzień dobry, szanowny panie profesorze, pani profesor i można zacząć dalej tą korespondencję. Także to słowo witam raczej powinniśmy odrzucić.
To od razu dopytam, jak ciągnę komunikację, czyli odpowiadam na kolejnego maila, czy znowu powinienem mówić dzień dobry i czy już mogę gdzieś tam skrócić to?
Zalecam jednak w kontaktach z wykładowcami, żeby jednak to dzień dobry zachowywać. Te skróty możemy sobie stosować, kiedy jest już to kolejny mail tego dnia, ale myślę, że to dzień dobry jest tak szybko pisane i tak uniwersalne, że powinno być na początku.
Okej, to jeszcze jeśli chodzi o tą komunikację mailową. Wiemy, że częstokroć zdarza się, że wy jako prowadzący dostajecie dużo maili. Ja jako student, załóżmy, który wysłał do ciebie wiadomość, jak szybko powinienem ci się przypomnieć, że tak powiem, żeby to nie było dla ciebie drażniące i męczące, no bo to też ty jesteś też człowiekiem, wiadomo.
Tak, oczywiście bardzo dziękuję za zauważenie, że po drugiej <laughs> stronie też jest człowiek, który ma swoje życie poza pracą, tak? Więc tutaj przypominanie się dobrą praktyką jest odpowiadanie od razu, tak? Czy chociaż w ciągu 24 godzin. Natomiast jeśli to jest bardzo ważny mail, no to warto jednak przypomnieć się po kilku dniach uprzejmie, tak? Nie tutaj zwracając uwagę, że o, nie odpowiedział mi pan na maila, tylko po prostu wrócić z tą sprawą, gdyż musicie Państwo wiedzieć, że tych maili dostajemy codziennie naprawdę bardzo wiele i odpowiadanie na maile to zajmuje bardzo dużo czasu, więc gdy coś jest pilne, to wtedy można przypomnieć się na drugi, trzeci dzień, ale jeśli coś może poczekać, to myślę, że w ciągu kilku dni.
No właśnie, ja też tutaj pozwolę sobie taką zrobić out of topic. Słuchajcie, z drugiej strony zawsze też siedzi człowiek. Wy też nie odpowiadacie od razu na wszystkie maile, więc postarajcie się uszanować drugą stronę, bo nasi wykładowcy też mają nie tylko jednego czy jedną z was, po jedną maila czy jednego maila od was, tylko jednak mają te parę osób, też dodatkowe inne zadania, które są. No i teraz od razu przyjdę płynnie do tego tematu, kiedy najczęściej bardzo późno wysyłacie i szybko żądacie odpowiedzi, to jest moment, kiedy składacie prace licencjackie albo w ogóle prace dyplomowe. Więc tutaj też Aniu chyba możesz powiedzieć, że jednak warto chwilę odczekać i...
Zdecydowanie musicie uzbroić się w cierpliwość w tym momencie, kiedy na przykład do wykładowcy spływa 15 pierwszych rozdziałów prac. Ale to jest też tak, że wykładowca dobrze by było, żeby potwierdził, że otrzymał ten e-mail od was. Bardzo często teraz też przeszliśmy na komunikację przez Teamsy, tam jest to wszystko rejestrowane, więc łatwiej tak odnaleźć się w tej komunikacji niż drogą mailową. Ale takie potwierdzenie, tak otrzymałem, przeczytam i zazwyczaj w ciągu tygodnia czy dwóch odpowiada się, bo tyle to zajmuje, tak, przeczytanie tylu tych stron, no to wtedy jest to dobra komunikacja. Ale Łukaszu, musisz pamiętać, że w etykiecie jest zasada szacunku, wzajemnego szacunku, tak, obu stron, czyli i wykładowcy, i studenta, tak? Też musimy jako wykładowcy szanować bardzo i czas, i i zaangażowanie naszego studenta, więc tutaj ta zasada powinna zdecydowanie obowiązywać.
Super, bardzo fajnie. A, i jeszcze jedna rzecz. Nie przysyłajcie prac na ostatni moment. Chyba tu, Ania, się zgodzisz, nie?
Zgodzę się, niemniej jednak aż taką optymistką nie jestem.
Ale możemy chyba o to poprosić, kiedy nagrywamy ten odcinek.
<laughs> Jednak no, możemy poprosić oczywiście tak, żeby nie było to na ostatnią chwilę, ale widzę tutaj z doświadczenia, że zazwyczaj jest to na ostatnią chwilę, ale proszę mi wierzyć, że te terminy są tak ustawione, że ta ostatnia chwila zazwyczaj nie jest tą ostatnią chwilą, takim deadline'em deadline'ów.
Fajnie. To przeszliśmy, powiedziałeś o mailu, zacząłeś mówić o Teamsie, no to wejdę od razu w temat Teamsa i wykładów online'owych. Jak ty odbierasz to, kiedy prowadzisz, załóżmy, zajęcia na Teamsie, kiedy nikt nie włącza kamerki? Czy jak ty się z tym czujesz? Czy wolałabyś, żeby jednak były te włączane te kamerki, czy jednak nie?
Oczywiście, że tak. Po drugiej stronie, jak widzimy tylko takie kółeczka z inicjałami albo różnego rodzaju obrazki, bo też studenci mają naprawdę <laughs> bardzo ciekawe, tutaj ich wyobraźnia jest nieograniczona, jeśli chodzi o te ikonki, no to jest to pewien dyskomfort, bo my nie wiemy, czy ta informacja dociera. Proszę pamiętać, że w komunikacji my jako osoba mówiąca komunikujemy, czyli tak naprawdę kodujemy wiadomość i ona musi być przez odbiorcę odkodowana i my nie wiemy, czy ona została odkodowana prawidłowo, nie wiemy, czy dotarła ta informacja, czy została zrozumiała. Jeżeli mówimy o pewnych trudnych elementach na naszych wykładach, no to może się okazać, że ktoś coś inaczej jednak zrozumiał i potem będzie takie informacje pisał, na przykład na kolokwium. Więc warto zdecydowanie włączyć te kamery. Myślę, że jak Państwo sami prezentujecie jakieś projekty podczas zajęć, to też chcecie, żeby jednak wykładowca miał kamerę, czy żeby koledzy, koleżanki z grupy mieli włączone kamery, więc to jest zawsze taka dobra praktyka, że powinniśmy włączyć kamery, bo wiemy wtedy, co tam dzieje się po tej drugiej stronie.
Nawet kiedy oglądamy to, nie wiem, siedząc w łóżku u siebie w pokoju, ale fajnie jest, żeby po prostu zobaczyć drugiego człowieka.
Zdecydowanie różne sytuacje. Jak prosimy o włączenie kamer, to widzieliśmy Państwa i właśnie w sypialniach, i w szafach. Kiedyś też mi się zdarzyło, że studentka siedziała w szafie.
A to ciekawa sytuacja.
Widocznie było to jedyne ciche miejsce w domu, ale było to faktycznie o tyle wesołe.
Tak, no dokładnie.
Natomiast chociaż ten kontakt był, także zalecam jednak, żebyście Państwo włączyli.
No. A tym bardziej, że jesteśmy już na tak, się przyzwyczailiśmy do Teamsa, że w różnych sytuacjach możemy zostać tego człowieka. To jest coś normalnego.
Tak i z samochodu przecież i gdzieś idąc słuchamy tych rzeczy, także no to wiadomo, każdy inaczej to odbiera, ale uważam, że na wykładach to zdecydowanie pomaga i studentowi, i wykładowcy.
Więc włączajcie kamery, nawet słuchajcie, na szkoleniach, ja też ze swojej perspektywy powiem, naprawdę o wiele lepiej prowadzi się nam zajęcia, kiedy chociaż zobaczymy was na chwilę gdzieś tam, że jednak jesteście, albo chociaż machniecie ręką lub coś takiego się wydarzy. Dobrze, to mamy Teamsy, mamy komunikację mailową, a jak z komunikacją osobistą, tak face to face podczas zajęć, podczas wykładów? I tutaj myślę, co jest w dobrym tonie, o może tak, w momencie, kiedy ja jako student czy studentka bym musiał wyjść wcześniej z zajęć, czy zgłaszać ci, czy jednak po prostu po angielsku cichutko wyjść z tej sali i co jest lepiej postrzegane?
Myślę, że jedno nie wyklucza drugiego. Myślę, że zgłoszenie wykładowcy na początku, że ktoś będzie musiał wyjść, to jest naturalne, tak? To też nic nie jest wielkiego. Powinno być zasygnalizowane, a potem, tak jak powiedziałeś po angielsku, czyli cichutko, wyjść z tej sali, bo nie ma nic gorszego niż właśnie takie przerywanie, bo też gubimy wtedy myśli, no więc zdecydowanie dyskretnie można opuścić salę. Nie trzeba informować ani całej sali o tym, że wychodzimy, ani żegnać się ze wszystkimi kolegami, koleżankami siedzącymi w tym samym rzędzie.
Cześć, do widzenia, <laughs> nie? No.
Po prostu opuszczamy, ale nie robimy z tego tak naprawdę nic wielkiego.
Okej, to jak już jesteśmy w kontakcie osobistym, przejdę do chyba najtrudniejszej części dla studentów i dla prowadzących też, czy jak wygląda sprawa z kolokwiami, czy też egzaminami lub też egzaminami końcowymi, jeśli chodzi o ubiór. Czy obowiązuje jakaś mocna etykieta, czy dopuszczamy jakieś luźne wersje też tego stroju?
Jest i etykieta, ale też i dopuszczamy luźne wersje tego stroju.
Mhm.
Ja myślę, że każdy z nas, etykieta to jest taki hamulec wewnętrzny, który każdy z nas ma. Więc myślę, że to jest taka dobra zasada, którą warto zapamiętać, że jeśli ja już uważam, że to jest niezgodne z moimi przekonaniami, to na pewno tak się nie ubiorę.
Mhm.
Więc tutaj warto ubrać się nieco bardziej formalnie niż nieformalnie, niż to, co mamy na co dzień, bo znowu odwołam się do tej pierwszej zasady, najważniejszej zasady w etykiecie, to jest ta zasada szacunku. Czyli tym strojem wyrażamy szacunek do osoby prowadzącego, tak, do pani profesor, pana profesora, którzy jednak dostarczali nam wiedzę podczas całego tego wykładu, ale to jest też szacunek do całej sytuacji, tak? Jest to oczywiście ceremoniał pewien, tak? Egzaminy, kolokwia to jest kończenie pewnego etapu, więc tutaj zalecam zdecydowanie ubiór bardziej formalny. Tak samo jak będziecie Państwo podchodzić do obrony swoich prac magisterskich, licencjackich, tam też warto ubrać się bardziej elegancko niż na co dzień, właśnie po to, żeby wyrazić szacunek tym strojem.
A to tak jeszcze jeśli chodzi o pogodę, bo też zdarzyła mi się taka sytuacja, że nie wiem, miałem egzamin, było 40 stopni w sali, nie było klimatyzacji w tym momencie. Czy mogę przyjść w samej koszuli na taki egzamin, czy jednak by preferowana jest bardziej marynarka?
Marynarka.
Marynarka.
Niestety u panów marynarka, u pań rajstopy, których no też niekoniecznie jest to komfortowe przy takich temperaturach, o których mówisz, ale zdecydowanie jest to ubiór wtedy formalny, kompletny ubiór formalny. To ściąganie marynarek w połowie obiadu na przykład, tak jak mówimy już o takich bardziej towarzyskich okolicznościach, no nie jest zgodne z etykietą.
Mhm.
Oczywiście jest wygodne, oczywiście mamy czuć się komfortowo, ale przez tą chwilę, tą godzinę na przykład egzaminu też damy radę jednak w takich chociażby marynarkach wysiedzieć.
Okej, więc poruszyliśmy chyba wszystkie najważniejsze tematy, Aniu. Nie wiem, czy chcesz jeszcze coś dodać do tej części?
Myślę, że warto dodać jeszcze te dwie pozostałe z trzech najważniejszych zasad w etykiecie. Przypominam, ta zasada szacunku chociażby do czasu czy do sytuacji, ale też jest zasada dostosowania się właśnie, tak? Czyli to, co wewnętrznie czujemy, że powinniśmy zrobić. I zasada precedencji, czyli kto jest ważniejszy, kto jest Z czego to wynika. I tutaj właśnie to, od czego zacząłeś, czyli mówienie panie profesorze, pani profesor, to jest właśnie zasada precedencji. Także etykieta to wewnętrzny hamulec, ale to też sprawianie, żeby inne osoby czuły się dobrze w naszym towarzystwie. Czyli jeśli czasem widzimy, że ktoś nie czuje się dobrze z tymi zasadami, to możemy rozluźnić nieco te zasady, ale dalej zachowując pewien taki kanon zachowań.
Więc dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Mam nadzieję, że też pomogliśmy Wam przygotować się do egzaminów, jeśli chodzi o Wasze zachowanie i sposób kontaktu z prowadzącymi. Myślę, że życzymy Wam powodzenia na sesji, żebyście jednak przeszli i zdali te egzaminy. Trzymamy za Was kciuki. No i co? No i dziękuję Ci bardzo, Aniu, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję, Łukaszu, za zaproszenie i też życzę Państwu samych sukcesów.
A Wy trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku naszych podcastów. Cześć!